Cześć, z tej strony Chemiczny Chichot i dzisiaj witam Was w kolejnym filmie na temat wartościowości. Pierwsze co, to na pewno źle jest ustawiona kamera, bo robiłam to dzisiaj sama i nie ogarnęłam totalnie tego aparatu, ale myślę, że jakoś przeżyjemy. A druga sprawa jest taka, że jeszcze raz do mnie ktoś napisze w komentarzu pani, to się naprawdę mocno obrażę, bo ja, wierzcie mi, aż taka stara nie jestem. O, głos. Dobra, to zanim przejdziemy do tematu o wartościowości, to musimy sobie najpierw wyjaśnić, co to w ogóle jest. I najprościej mówiąc, wartościowość jest to liczba wiązań chemicznych, które może utworzyć dany atom pierwiastka, łącząc się z innymi atomami w związku chemicznym. I teraz o co tutaj chodzi? Ta wartościowość, ja zawsze powtarzam, że jest to ta liczba łapek, które posiada dany atom, łącząc się z innymi atomami. Na razie pewnie Wam to za dużo nie mówi, ale przejdźmy sobie dalej. Zastanówmy się, w jaki sposób w ogóle określa się tą wartościowość. Wartościowość określamy za pomocą numeru grupy, przy czym numer grupy mówi nam o maksymalnej wartościowości danych pierwiastków. I tak pierwiastki z grupy pierwszej będą miały maksymalną wartościowość 1, pierwiastki z grupy drugiej będą miały wartościowość maksymalną równą 2, pierwiastki z grupy od trzeciej do 12 nas na razie nie interesują, natomiast pierwiastki z grupy 13 będą miały wartościowość maksymalną nie 13, lecz 3. Od grupy 13 w górę odejmujemy dziesiątkę, więc tutaj będzie 3. Pierwiastki z grupy 14 maksymalną wartościowość będą miały 4, z 15 5, z 16 6, z 17 7. Teraz o co chodzi z tą maksymalną wartościowością? To znaczy, że pierwiastki z grupy 14 mogą mieć wartościowość maksymalną równą 4, ale mogą mieć też mniej. Nigdy nie będą miały więcej, ale mogą mieć mniej. Takim przykładem pierwiastka, który jest troszeczkę inaczej, tlen znajduje się w grupie 16, dlatego powinien być sześciowartościowy, natomiast jest on wyjątkiem i będzie on zawsze dwuwartościowy w tlenkach, czyli takich dosyć popularnych związkach chemicznych, o których będziemy mówili w pozostałych filmach, ale zrobimy dzisiaj parę przykładów i ten tlen będzie nam potrzebny. Teraz skąd my w ogóle wiemy, jakie mogą być te różne wartościowości, skoro nie zawsze będzie to dla grupy 14 4, tylko będą różne? W waszych podręcznikach, które większość z Was używa, a jeżeli ktoś nie ma tego podręcznika, z którego ja korzystam, to na pewno znajdziecie takie informacje gdzieś tam w swoich podręcznikach z tyłu w książce albo w internecie, myślę, że powinniście też to znaleźć. I w podręczniku Nowej Ery do klasy siódmej na stronie 237 jest taka tabelka. I ta tabelka mówi nam tutaj o wartościowości w związku chemicznym. I na przykład azot jest w 15 grupie, więc jego maksymalna wartościowość jest 5, ale może być on też 4, trój, dwu i jednowartościowy. Na przykład bar ma tylko jedną wartościowość, jest on dwuwartościowy. Chlor Jest w grupie 17, więc jego maksymalna wartościowość to 7, ale może mieć też 5, 3 i 1 i tak dalej, i tak dalej. Na przykład glin jest w grupie 13, ma tylko jedną wartościowość 3. I teraz jak my tą wartościowość będziemy wykorzystywali w pisaniu związków chemicznych? Mamy tutaj przykład. Wypisałam parę takich podstawowych przykładów. Pierwszy będzie tlenek wodoru. I teraz jak będziemy pisać wzory chemiczne związków chemicznych w chemii, to zawsze zaczynamy od końca. Czyli w tym przypadku mamy tlenek wodoru, drugi jest wodór, czyli na końcu mamy wodór, to zaczynamy od wodoru. Wodór, symbol wodoru to jest H, natomiast tlenek to jest po prostu tlen, czyli O. Wcześniej mówiłam, że tlen jest dwuwartościowy. Jak sobie spojrzymy tutaj na tą tabelkę, to tlen znajduje się w tym miejscu, symbol to jest O, jego wartościowość jest równa 2. Teraz te wartościowości będziemy sobie pisać rzymską liczbą do góry nad danym pierwiastkiem, który nas tutaj interesuje. Teraz spójrzmy sobie na wodór. Wodór mamy wypisany tutaj, jego wartościowość wynosi tylko 1. Możemy też sobie spojrzeć na układ okresowy pierwiastków chemicznych. Wodór mamy w pierwszej grupie, więc jest on jednowartościowy. Więc piszemy nad wodorem jedynkę rzymską. Zasada jest taka, że do góry piszemy sobie rzymskie cyfry. Te rzymskie liczby tutaj są jakby istotne dla nas. One pozwalają nam tylko na napisanie poprawnego wzoru. Natomiast jeżeli ktoś nie potrzebuje pisania tego, to nie musi i to nie jest wymagane. Ważne, żeby wzór końcowy był dobry. Teraz co robimy z takimi wartościowościami, które sobie wpisaliśmy? Mamy wodór, który jest jednowartościowy i tlen, który jest dwuwartościowy. Wartościowości w chemii będziemy robić na krzyż, czyli to, co stoi przy wodorze, ta jedynka, będzie sobie wędrować za tlen, natomiast to, co stoi przy tlenie, czyli ta dwójka, będzie sobie wędrować za wodór. W związku z tym uzyskamy H2, bo ta dwójka poszła tutaj, przy czym na dole piszemy zawsze już normalne liczby, natomiast ta jedynka wędruje sobie za tlen, ale jedynek w chemii nie piszemy, dlatego zostawiamy tutaj puste miejsce. To znaczy, że wzór tlenku wodoru to jest H2O. I ten wzór, który ja tutaj napisałam, nazywamy wzorem sumarycznym. Wzór sumaryczny. Oprócz tego drugim bardzo istotnym wzorem jest wzór strukturalny. I to jest taki, w którym widać strukturę danego związku chemicznego. I teraz proszę, ta dwójka tutaj oznacza, że mamy dwa wodory, więc sobie narysujmy te dwa wodory. Natomiast za tlenem nie stoi nic, co oznacza, że mamy jeden tlen. Teraz wodór był jednowartościowy, to znaczy, że ma jakby jedną tą łapkę. No i one nigdy, te same atomy nigdy nie będą łączyć się ze sobą w związkach chemicznych, zawsze będzie to wiązanie występowało między dwoma różnymi atomami. Tutaj, czyli nie może połączyć się ten wodór z tym wodorem, jedyne miejsce, gdzie się może połączyć, to jest H i O. I ten wodór Każdy wodór jest jednowartościowy, więc ten wodór musi mieć jedną łapkę i już jedną łapkę ma. Natomiast ten drugi wodór również musi mieć jedną łapkę i również ją będzie miał. Teraz spójrzcie sobie. Tlen był dwuwartościowy, tutaj mamy tlen i on ma jedną, drugą łapkę, czyli wartościowości się zgadzają. Tlen ma dwie łapki, bo jest dwuwartościowy, natomiast wodór ma jedną łapkę, bo jest jednowartościowy. Zróbmy kolejny przykład. Tlenek wapnia. Znowu zaczynamy od końca, czyli mamy Ca, to jest wapń, tlenek, czyli O. Tlen już wiemy, że jest dwuwartościowy, natomiast wapń musimy sobie spojrzeć. Wapń znajduje się w drugiej grupie układu okresowego, więc jest dwuwartościowy. Możemy się jeszcze upewnić tutaj w naszej tabeli. Szukamy wapń, pewnie na dole gdzieś będzie, tutaj jest dwuwartościowy, no jest. No to piszemy U dwójkę przy Ca. Teraz jeżeli mamy takie same wartościowości lub wartościowości, które możemy podzielić przez tą samą liczbę, no to oczywiście je skracamy. C dwójkę i dwójkę możemy skrócić przez, dzieląc jedną i drugą wartościowość przez 2, więc 2 przez 2 zostanie nam 1 i tutaj 2 przez 2 też zostanie nam 1. Jeżeli mielibyśmy wartościowości na przykład 4 i 2, no to tą da się skrócić przez 2, zostaje nam 2 i tą da się też skrócić przez 2 i zostaje nam 1. Zawsze dzielimy przez tą samą liczbę. Dobra, jeżeli skróciliśmy, to została nam tutaj jakby wartościowość 1, tutaj też 1, więc ta jedynka wędruje sobie za tlen, ta jedynka wędruje sobie za wapń. No a wiemy, że nie piszemy jedynek w chemii, więc wzór sumaryczny tlenku wapnia to jest CaO. No i mamy tutaj, z racji tego, że za tutaj Ca nic się nie znajduje, to znaczy, że mamy jeden wapń, a za tlenem też się nic nie znajduje, więc mamy jeden tlen. Wapń był dwuwartościowy, tlen również był dwuwartościowy, to znaczy, że jeden i drugi musi mieć po dwie łapki, więc rysujemy dwie łapki. Zgadza się? Tak. I to jest wzór strukturalny CaO. Te wzory strukturalne wynikają z tego, co robiliśmy sobie na temat wiązań kowalencyjnych i jonowych. One wyglądają tak samo, tylko te wartościowości znacznie nam ułatwiają sprawę, bo nie musimy rysować tych kropek, nie musimy zaznaczać, że ten bierze od tego tyle kropek, ten bierze od tego tyle kropek i tak dalej, tylko to jest jakby droga na skróty przejścia ze wzoru sumarycznego do strukturalnego. Bardzo nam to ułatwia sprawę. Dobra, kolejnym przykładem mamy tlenek siarki 4 i tlenek siarki 6. Teraz dlaczego tu jest ta czwórka, dlaczego tutaj jest ta szóstka? Otóż jak sobie spojrzymy na siarkę w naszej magicznej tabelce, siarka jest tutaj. Może być ona dwu-, cztero- bądź sześciowartościowa. Jeżeli dany pierwiastek będzie miał różne wartościowości, czyli tak jak siarka może być dwu-, cztero- bądź sześciowartościowa, to my musimy w nawiasie podać wartościowość, która nas interesuje. Ja muszę Was poinformować na przykład na sprawdzianie, że interesuje mnie wartościowość siarki, która jest na czwartym, no, która ma wartościowość równą 4. I teraz co z takim czymś robimy? Znowu zaczynamy rysować wzór od końca, czyli zaczynamy od siarki. Siarka to jest O, następnie tlenek, czyli już wiemy, że to jest po prostu tlen.
Tlen jest dwuwartościowy, to tak jak było poprzednio, tu się nic nie zmieniło. Natomiast ta czwórka dotyczy siarki, czy siarka jest czterowartościowa. Czy możemy skrócić takie wartościowości? Mamy 4 i 2, więc można je skrócić przez 2, dzieląc przez 2. 4 przez 2 zostaje nam 2 i 2 przez 2 zostaje nam 1. Teraz ta jedyneczka, co stoi przy tlenie, wędruje sobie tutaj za S, a jedynek nie piszemy, więc zostawiamy puste miejsce. Natomiast dwójka, która stała przy siarce, wędruje sobie za tlen, czyli zostaje nam SO2. Czyli wzór sumaryczny tlenku siarki 4 to jest SO2. Za siarką nic nie stoi, co znaczy, że mamy jedną siarkę, natomiast za tlenem mamy dwójkę, to znaczy, że mamy dwa tleny. To sobie narysujmy. I teraz siarka była czterowartościowa, tlen był dwuwartościowy, czyli każdy tlen musi mieć dwie łapki. No może on się tylko połączyć z siarką, nigdy nie będzie się łączył z tym samym pierwiastkiem, więc robimy tutaj. No i ten tlen tak samo musi mieć dwie łapki i może się połączyć tylko z siarką, bo z tlenem nie może. Siarka była czterowartościowa i siarka ma cztery łapki. Raz, dwa, trzy, cztery ma. Tlen ma po dwie, każdy, więc też się zgadza. Wzór strukturalny SO2 wygląda w ten sposób. Idziemy dalej. Dobra, małe problemy techniczne były, więc sobie jeszcze raz zrobimy tlenek siarki 6. No i rysujemy tak, jak to było wcześniej rysowane, czyli zaczynamy od końca, czyli od siarki, następnie tlenek, czyli tlen. Tlen już pamiętamy, że jest dwuwartościowy, natomiast ta szóstka oznacza, że siarka jest sześciowartościowa w tym przypadku. Szóstkę i dwójkę oczywiście możemy skrócić przez 2. 6 przez 2 to jest 3, 2 przez 2 to jest 1. Jedynka, która stoi przy tlenie, wędruje sobie za siarkę, no ale jedynek nie piszemy, więc zostawiamy tu puste miejsce. Natomiast ta trójka, która wędruje sobie, natomiast ta trójka, która stoi przy siarce, wędruje sobie za tlen i otrzymujemy SO3. No i teraz to jest wzór sumaryczny tlenku siarki 6, natomiast wzór strukturalny. Za siarką tutaj w tym miejscu nic nie stoi, to znaczy, że mamy jedną siarkę, natomiast za tlenem stoi trójka, to znaczy, że mamy trzy tleny. Sobie narysujmy te trzy tleny. Każdy tlen miał dwie łapki, bo był dwuwartościowy, więc rysujemy. Każdy tlen nie może się z innym tlenem połączyć, może się tylko z siarką połączyć, więc od każdego tlenu rysujemy po dwie łapki w stronę siarki. Siarka była sześciowartościowa, no i policzmy, czy ma 6 łapek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, super, zgadza się. Później mamy tlenek żelaza, tlenek żelaza 2. Ta dwójka, znowu, jak sobie spojrzymy na naszą piękną tabelkę i poszukamy w niej żelaza, to będziemy wiedzieć, że żelazo może być dwu- lub trójwartościowe. W tym przypadku żelazo będzie dwuwartościowe. I zaczynamy znowu od końca, czyli żelazo, Fe i tlenek, czyli tlen. Tlen był dwuwartościowy, żelazo w tym przypadku jest też dwuwartościowy. Widzimy, że mamy takie same wartościowości, w związku z tym możemy je skrócić przez 2.
I zostaje nam 1 i 1. Jak mamy wartościowości równe 1, no to wiemy, że tutaj nic nie będziemy pisać, bo jedynek nie piszemy. Mamy jedno żelazo, bo tutaj w tym miejscu za żelazem nic nie ma, co znaczy, że mamy jedno żelazo. Za tlenem tu w tym miejscu też nic nie stoi, co znaczy, że mamy jeden tlen. I teraz każdy z nich, żelazo, zarówno żelazo jak i tlen był dwuwartościowy, więc musi mieć dwie kreski. Więc wzór strukturalny tlenku żelaza 2 to jest FeO. I teraz musicie pamiętać, jeżeli będziecie mieli podany wzór na przykład sumaryczny i będziecie musieli podać nazwę danego związku, czyli na przykład tlenek żelaza 2, to musicie pamiętać, żeby spojrzeć sobie na tabelkę i spojrzeć, czy na przykład magnez oprócz dwójki nie ma jeszcze jakiejś innej wartościowości. Jeżeli magnez ma tylko jedną wartościowość, to my nie musimy pisać tlenek magnezu 2. Oczywiście to nie będzie na sprawdzianie bardzo duży błąd na waszym etapie edukacyjnym, ale generalnie się tak nie pisze, bo chemicy są leniwi i starają się pisać jak najmniej. Natomiast jeżeli będziecie mieli tlenek siarki, to już musicie, siarka, która jest 2, 4 lub 6 wartościowa, to musicie napisać, o którą wartościowość dokładnie Wam chodzi. Czy to będzie tlenek siarki 4, czy to będzie tlenek siarki 6, czy tlenek siarki 2. Może Wam się wydaje, że jest to mało istotne, ale wierzcie mi, że wartościowości na przykład tlenku węgla 2 od tlenku węgla 4 różnią się znacznie. Tlenek węgla 4 to jest inaczej CO2, czyli jest to coś, co my wydychamy, więc generalnie w małych ilościach nie jest szkodliwe dla człowieka, no bo skoro my wdychamy, wydychamy ten CO2, no to nie może być dla nas szkodliwy. Natomiast tlenek węgla 2, czyli CO, jest już bardzo szkodliwy dla człowieka i może nam zaszkodzić. Dlatego jest to bardzo istotne, żeby te wartościowości podawać, o ile dany pierwiastek oczywiście ma różne wartościowości. Mam nadzieję, że zrozumieliście dzisiejszą lekcję. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia niedługo.